Hejka, cześć. W dzisiejszym filmiku <clears throat> chciałabym pokazać moje nowe LPS. One już przyszły dosyć dawno, jakiś tydzień temu, no ale dopiero teraz no, nakręcam. Zacznijmy od dodatków. Pierwszym dodatkiem to takie siedzenie, takie krzesło. Takie się obraca. Takie krzesło. Taka jakaś łopatka, chochelka, nie wiem. Znaczy nie chochelka, tylko jakaś łopatka do kuchni, do ciasta, nie wiem. Taki tort. Fajny, podoba mi się. Ma taką dziurkę. Aparat, z którego jestem bardzo zadowolona. Mój pierwszy aparat. Chciałam mieć aparat. Się nie spodziewałam, że będzie. Tak. I ostatni dodatek, z którego naprawdę, no, bardzo, bardzo chciałam ten dodatek i naprawdę się strasznie z niego cieszę. Są to okulary. Okularki dla Pet Shopa. Zaraz założę na któregoś, ale najpierw wam je pokażę. To są wszystkie dodatki. A Pet Shopy to, zacznijmy od tego. Taka sarenka. Jest śliczna, ma dziurkę. Takie, tak wygląda. Jest bardzo, bardzo ładna. Nazywa się Sari. Sari po prostu, Sari. No i jest śliczna. Pierwszy pet shop, oj. Pierwszy pet shop. Drugi pet shop to taki słodki kotek, bardzo mi się podoba. Też ma dziurkę. Jest bardzo ładny. Nazywa się Demi. Ma tutaj znaczek LPS. Jest bardzo ładny. I ostatni pet shop. Naprawdę bardzo mi się podoba, jest strasznie fajny. Naprawdę jest ekstra. Tym pet shopem jest taki kotek short hair. Bardzo się cieszę, ponieważ to jest mój trzeci. Ma dziurkę. No i się z niego strasznie cieszę. Tak, nazywa się Krystal. Bardzo ładna, naprawdę. Jest ekstra. Oj. Tak, jest super. No więc to jest tyle w tym filmiku. Tak. Postaram się dać jeszcze jakiś filmik, ale nie wiem, bo... Tak, no więc <clears throat> to już będzie koniec tego filmiku. To pa.